Cześć! Zgodnie z obietnicą kręcę następny film. Tuż po filmie holowym, w którym zapowiedziałam istnienie tego filmu, od razu mówię, jaka będzie tematyka, a mianowicie to będą mechy i buble. Zaraz Wam wszystko wytłumaczę, co jest czym. Ale w każdym razie takie produkty, które nie do końca mi pasują, mówiąc tak delikatnie. Tak, zobaczcie, pierścionek ten zostawiłam, dodałam do tego jeszcze ten zielony. Mam nadzieję, że pasują. Tak, więc mamy te same piękne rzeczy. Zobaczcie, jakie tu są, zwłaszcza tu, detale. No, cudo. Dostałam od babci kiedyś i naprawdę jestem zachwycona. To taka zastawa dla lalek, można powiedzieć. Tak, kombinuję z ilością klatek, ze wszystkim, żeby jakość była jak najlepsza. Być może to widzicie. Tak, bo ja na przykład u siebie na telefonie nie widzę aż takiej różnicy, ale już mówiłam, być może jest to widoczne. Przepraszam, nie będę już tak trząść. Więc zgodnie z zapowiedzią kręcę ten film i uwaga, uwaga, uwaga. Będzie pytanie na rozdanie. Nie czuję się, jak rymujesz. Wypuszczę ten film w chwili, gdy wbijecie 100 subów, a nawet lekko tam przekroczycie, żeby mieć pewność. Będzie pytanie na rozdanie i trzeba będzie pod tym dokładnie filmem napisać w komentarzach, jeżeli chcecie oczywiście wziąć udział w rozdaniu, bo możecie też dawać inne komentarze, ale musicie napisać w komentarzu i żebym ja wiedziała, że ten komentarz chce wziąć udział w rozdaniu, zacznijcie go zima, na samym początku napiszcie zima, dwukropek i odpowiedź do pytania, żebym ja sobie mogła zobaczyć, który komentarz bierze udział w rozdaniu. Wydaje mi się, że nie będzie tego dużo, no ale może się zdziwię. W każdym razie spośród tych wszystkich osób daję Wam na to 10 dni. Przeczytajcie proszę opis pod tym filmem. Na pewno w momencie publikacji podam dokładne daty. Macie 10 dni, żeby napisać, po tym jak już dacie zima dwukropek, czy lubicie zimę? Jeżeli tak, to dlaczego? Jeżeli nie, też dlaczego? Odpowiedź tutaj nie ma znaczenia, czy to jest odpowiedź twierdząca, czy nietwierdząca. Może być krótsza, może być dłuższa. Ważne, żeby to nie była odpowiedź tylko tak lub nie, tylko rozwińcie proszę swoją wypowiedź. I ja po pierwsze zrobię shortsa z pakowania paczki, która będzie na rozdanie, a po drugie na shortsie wylosuję, po prostu wylosuję palcem na ślepo, kto wygra paczkę na 100 subów. Także powodzenia. Ja nie jestem w stanie, wiecie, wybierać, który komentarz jest lepszy, który nie. Ważne, żebyście subskrybowali kanał, dali ten komentarz z początkiem zima dwukropek i odpowiedzieli wyczerpująco w kilku tam słowach na pytanie. Dobrze, jak już wszystko wiemy, to przechodzimy do negatywnego aspektu. To był aspekt pozytywny. Na sam początek, koniec ogłoszeń parafialnych i przechodzimy do negatywnego aspektu. Tu są produkty, które chciałam dzisiaj omówić. Jak wiecie, ja nie mam zbyt dużo takich bublów, bubli. Nie mam takich produktów za dużo, bo po pierwsze ja robię raczej dobry research, po drugie wybieram raczej rzeczy z dobrym składem, a to nie zawsze oznacza, że produkt będzie świetny, bo tu macie przykład, że te rzeczy wszystkie mają dobry skład, a no nie sprawdzają mi się, ale najczęściej dla mnie skład jest bardzo ważny. Potrafię nawet produkt, który dobrze działa, obniżyć mu ocenę z powodu złego składu. Ale nie, jeżeli produkt ma fajny skład, ale źle działa, no to też to powiem. I te wszystkie produkty to jest kolorówka i jeden produkt z pielęgnacji Alverde. Trochę to tak <laughs> wygląda, jakbym się uwzięła na tę markę, ale nie, absolutnie nie. To jest marka drogerii DM. Ja bardzo lubię te drogerie, można tam zbierać punkty payback i ogólnie to jest bardzo fajna drogeria i bardzo fajne mam produkty, tylko akurat tak się złożyło. Dobra, najpierw przejdę do rzeczy, które najmniej mi się podobają i zakończę na tej rzeczy, która jest taka, wiecie, średniawa po prostu. Dobrze, pierwsza rzecz, która mi się najmniej podoba, to zakupiłam już dobry czas temu, jeszcze jak było ciepło. Jak robiłam swoje pierwsze zamówienie, to był chyba, nie wiem, podejrzewam, że to była druga połowa września. No, było jeszcze wtedy całkiem ciepło, bo wrzesień był bardzo ciepły w tym roku. Jak to się nazywa? Alverde Nature Cosmetics Kajal Eyeliner i kolor 16 Ace Blau. Czyli no jakiś tam niebieski, nie? Macie tu, że drogerię, DM. W sumie DM to jest skrót od Drogerie Market, więc bez tautologii, DM po prostu. 12 miesięcy na używanie.
Kolorek już swatchuję, żebyście widzieli, bo kolor jest ładny. Kolor to jest, zobaczcie, taka dosyć głęboka, bez podtonu. Tutaj akurat ładnie światło i ładnie telefon oddaje naturę tego koloru, bo nie zawsze tak jest. Nieraz przekłamuje. Czerwienie brązy często przekłamuje, tu oddaje bardzo ładnie. To w realu też tak wygląda. Dosyć głęboka, pozbawiona podtonu zielonego czy turkusowego, trochę metaliczna, ale też nie aż tak bardzo. No, niebieskość po prostu, nie? Widzicie, dosyć głęboka, dosyć ciemna, ale tak błyszczy na trochę jaśniej. No i wiecie, na lato, czy jako uzupełnienie nawet makijaży takich brązowych, na linię wodną, czy na górną linię zrobić sobie kreskę, czy na lato sobie samodzielnie taką kredeczkę walnąć i <laughs> wiecie, to nam służy za cały makijaż. No byłoby ok, tylko dobrze, ja wiem, tutaj nie jest napisane tak jak zwykle na tych kredkach, że waterproof, że wodoodporna, że long lasting, długo tam zastyga, długo pozostająca na oczach, jakkolwiek by to po polsku nie brzmiało źle. Nie ma nic takiego napisanego. Podejrzewam, że w firmie tej drugiej, Trend It Up, która jest dostępna z kolorówki, to jest też taka marka własna kolorówki DM, tam byłaby bardziej kredka long lasting, czy tam waterproof, a te kosmetyki Alverde to zarówno kolorówka, jak i pielęgnacja, jak i mycie ciała, wszystko jest naturalne, więc no nie zrobili waterproof, zrobili normalną kredkę. Ale szczerze, jeżeli mam być szczera, ja rozumiem, że to jest produkt naturalny. Ja rozumiem, że ona nawet nie była droga, bo ona kosztowała, no nie chcę już teraz kłamać, no możliwe, że nawet poniżej 10 zł, może 6,99, może 8,99, może dyszkę, ale to tak wiecie, dyszkę w sensie 11,99 albo 10,99, nie wiem, tania była. I ja rozumiem, że to nie jest produkt wodoodporny, no ale na miłość boską. Ona odbija się mi na powiece po godzinie. Ona robi mi po prostu, tak jak cienie się nieraz rolują w załamaniu, tak ja ją dam przy linii rzęs. Normalnie nie, że potraktuję ją jak jakiś, wiecie, cień w kredce, tylko narysuję kreskę kredką przy linii rzęs i ona mi się roluje w załamaniu powieki. Tak się transferuje.
Przenosi się, rozmazuje, jest nietrwała. Jeżeli chcesz wyglądać dobrze, musisz co chwilę to poprawiać, kontrolować i tak dalej. I tak było zarówno w dni te ciepłe wrześniowe, jak i w dni październikowe, listopadowe. Też tak było. Skład jest generalnie dobry. Jedyna rzecz, którą mam do zarzucenia firmie Alverde, że dodaje talk do swoich produktów. A jak wiecie, ja talku raczej nie używam i nie polecam zarówno w produktach do twarzy, jak i nawet w produktach do oczu. No tam tusz do rzęs jakby miał talk, to jeszcze bym przeżyła, ale takie rzeczy, które kładziemy na skórę, na powieki, czy róż do policzków, czy puder, puder to już w ogóle podkład bez talku. Ale no ma talk, ale generalnie wiecie, nie używam też kredek takich w takim odcieniu, akurat niebieskim, bo nie zawsze mam ochotę, nie zawsze mi pasuje. Także nie używam tego często, więc jeszcze to bym jakoś przebolała, zwłaszcza że nie zawiera żadnych kontrowersyjnych konserwantów, nie ma fenoksyetanolu, nie ma, może być używana przez panie w ciąży, ma super naturalny skład, no ale jej trwałość jest na nie. Jej trwałość nie jest nawet podstawowa. Ona nawet w dni, w które nie pada, nie płaczesz, nie uprawiasz sportu, nie daje rady. Więc no nie. Druga rzecz. Również Alverde. Tusz do rzęs 12 hours long stay. Z czym? Rosenwasser i Reiswacht. Co? Przepraszam, ja nie znam niemieckiego, już tyle razy to mówiłam. Reiswach. Dobra, nie będę się ośmieszać. Co z tego, że ona ma tutaj ekstrakt, co z tego, że ma bardzo dobry skład i ona nie zawiera talku, z tego co patrzyłam, też ma skład wzorowy, bardzo dobry, naturalny. Zawiera co prawda alkohol, ale uwierzcie mi, że na przykład maskara z Alterry, czyli z konkurencyjnej kolorówki w drogerii Rossmann, w sumie nie takiej konkurencyjnej, bo DM a Rossmann to jest chyba jeden koncern. No ale powiedzmy, że z Alterry maskara, którą Wam pokazywałam, z takim fikuśnym tutaj, takim wygiętym, zwężającym się fikuśnym tutaj dzióbkiem, taka cała czarna, też zawiera alkohol w składzie, ale on nie ma w ogóle żadnego wpływu na moje oczy, ani na formulację, ani na używanie, ani na nic. Tutaj tego alkoholu jest na tyle dużo, że pomimo dobrego składu, do którego też nie jestem w stanie się przyczepić tutaj do niczego w składzie, I dla pań w ciąży, i w ogóle, w ogóle. Super skład, ale naprawdę, czy też dla panów, no wiecie, pan też może teoretycznie malować rzęsy, czemu nie, jak chce, jak się czuje. To ile jest tego alkoholu w tym produkcie, to jest masakra. Mnie szczypią oczy po tym, jak maluję rzęsy. I to nie, że ten tusz jest stary. On nie jest stary. On w tej chwili, mamy koniec listopada, jak to kręcę. Zresztą tutaj chyba powinna być data na stopce. Jak nie ma, no to mówię wam, koniec listopada. Ja go mam otwartego może, kiedy był shorts, bo ja wszystkie maskary testuję w shortsach, także od razu zapraszam Was do karty z shortsami, tam jest specjalna playlista testy maskar, także możecie sobie zobaczyć różne maskary, jak na oku wyglądają i w komentarzu zawsze też jest napisane, co ja o nich myślę, jak się sprawują. Ale wracając do tematu, nie jest stary i od początku było tak, że no piekł mnie w oczy po prostu, więc to nie piecze ze starości, tylko podejrzewam, że za dużo jest tutaj alkoholu albo jest użyty taki alkohol, który akurat mnie jakoś podrażnia, no nie wiem. Coś nie tak jest z formulacją. Potrafiły mi, nieraz szczypał mnie tylko troszeczkę, a nieraz potrafiły mi łzawić oczy od niego. A przy okazji, że nie jest wodoodporny, tu jest napisane 12 godzin long stay. No wiesz, myślałam, że będzie może wodoodporny, wiecie. Skoro tu jest tak napisane, no nie wprost, ale jest napisane. No nie, nie jest wodoodporny, więc jak szczypał mnie w oczy i łzawiło mi oko, to płynął mi po policzku dosłownie i potrafił mi zrujnować cały makijaż oczu. Nie jest wodoodporny, ale jak już przyschnie i tym razem akurat <laughs> będzie tak, że nie popłyną mi łzy, tylko tam leciutko będzie mnie piekło, to jakoś się broni tą trwałością, bo faktycznie się nie odbija i nie osypuje, jak jest taki w miarę świeży. Zresztą no, mam go otwartego gdzieś z półtora miesiąca, czy nawet już pod dwa. Jakoś na początku października chyba go otworzyłam. Więc trwałość, poza tym, że nie jest wodoodporny, to jak na taką zwykłą maskarę się broni. Nie odbija się i nie osypuje, ale efektu nie robi oszałamiającego na rzęsach, nie pogrubia ich, a ja uwielbiam pogrubienie, nie wydłuża ich też jakoś spektakularnie, ona je tylko podkreśla, lekko wydłuża i lekko podkręca i unosi. I to jest wszystko. Czerń taka standardowa, nie wypłowiała, ale też nie aż taka bardzo, bardzo, bardzo czarna. No i cena też tej maskary, wiecie, na DM rzadko kiedy są promocje, oni utrzymują raczej takie stałe, niskie ceny.
Droższa była niż maskara z Altery, bo maskary z Altery poniżej 20 zł w większości przypadków są, nawet bez promocji, tam 18,99, 17,99. Pamiętam, że ona była powyżej 20 zł, 21,99 chyba, coś koło tego. Także no wiecie, to nie jest jakaś najtańsza maskara, nie? Na przykład z Essence dobra maskara, moja ulubiona, kosztuje 14-13 zł, czasem w promocji nawet 12 niecałe, zależy na jakiej stronce, wiadomo, więc no droga. Więc pomimo sympatii do marki, pomimo dobrego składu, no znam lepsze maskary naturalne, które nie pieką w oczy i dają lepszy efekt na rzęsach, więc to jest też w sumie tylko niewiele lepsze niż ta kredka z Alverde, więc no na razie przykro mi, ale firma Alverde, jeżeli chodzi o kolorówkę, to mnie nie zachęca do kupna, żeby testować dalej. Za to, jeżeli chodzi o pielęgnację Alverde, no to miałam do czynienia tylko z produktami z kalendarza adwentowego, który też otwierałam na kanale. Jak jeszcze nie widzieliście, to podlinkuję. W opisie szukajcie linku. Większość rzeczy z pielęgnacji z Alverde sprawdza mi się dobrze, albo nawet bardzo dobrze. I jeżeli chodzi o ten krem, to jest Tages krem, czyli krem na dzień. Mit Algen Extract und Aloe Vera. Bio Aloe Vera. No, czyli tam algi i bioaloes. Już go prawie tutaj nie ma, nie wiem, czy słychać, bo to taka tubka, że słychać. Tak mało co tam już jest tak naprawdę, czyli ja większość zużyłam. No może nie był jakiś duży, ale wiecie, 20 ml jak na krem, to jest taka dosyć duża próba. To jest powiedzmy miniaturka kremu normalnego. Gdzieś prawie połowa, jak krem ma 40-50 ml, no to to jest połowa takiego normalnego opakowania kremu, więc wiecie, można na takiej podstawie na dużo użyć wystarcza i można się wypowiedzieć, jak on działa. To nie jest zły krem i właśnie dlatego dałam go na sam koniec, bo to nie jest tak jak te produkty, że nie sprawdzają mi się, tylko on mi się w miarę sprawdza. Jedyne ale mam do tego, że on mi się nie sprawdza z moim serum i to żadnym. Skład ma ok, konsystencję lekką, lejącą, łatwo wchłaniającą się, także no wiecie, do skóry bardzo młodej, która naprawdę niewiele potrzebuje, Ale też nie ma wyprysków, bo on ma dosyć wysoko w składzie kokos, a wiecie, kokos jednak wiele osób zapycha. Do takiej normalnej, bezproblemowej, bardzo młodziutkiej skóry dla nastolatki czy jakiejś tam studentki pierwszego, drugiego roku, która nie ma większych problemów z cerą, nie ma jej też ekstremalnie przesuszonej, ma taką normalną skórę nieskłonną do zapychania, to to będzie bardzo dobry krem, bo on też nie zawiera żadnych głupich konserwantów, super naturalny, <laughs> czysty skład. I zawiera tam różne też takie oleje oprócz kokosowego, całkiem dobry naprawdę ma skład, ale ma alkohol w składzie. Mi to akurat by nie przeszkadzało, bo na przykład używałam wcześniej też kremów z Alterry, tam chyba taki ogórkowy jest i lotos i one też mają alkohol w składzie i on mi nigdy nie przeszkadzał. Mi tam się podobały te kremy. Ale on jest po pierwsze zbyt lekki i nie ma jakiegoś przełomowego składu i wiecie, Samarité, ten krem taki, co tam ma milion składników, to on jest tak bogaty i takie ma składniki i ma taką konsystencję i w ogóle jest tak świetny, że, znaczy nie miałam, ale tak patrząc po składzie i po opiniach, to tak mi się wydaje, muszę się w końcu skusić chyba kiedyś tam. W każdym razie taki krem, jak sobie zapodajecie, no to może Wam starczy za serum, za tonik, za całość pielęgnacji, ale nie taki zwykły, prosty krem dla kobiety, która ma skórę na przykład mocno trądzikową, no to mówię nie, bo kokos i alkohol w składzie może potęgować trądzik nawet. Kobieta ze skórą suchą, nieskłonną do zapychania i w ogóle, no to z kolei dla niej taki krem będzie zbyt ubogi. Po pierwsze zbyt ubogi w substancje aktywne, a po drugie konsystencja może być taka za bardzo lekka, bo on ma naprawdę lekką konsystencję. Pomimo tych maseł, pomimo oleju kokosowego, pomimo, że tam są jakieś oleje też w składzie, on ma bardzo lekką konsystencję. Ale właśnie, zarówno konsystencja, jak i jego skład to może być za mało do takiej z kolei suchej czy odwodnionej skóry, czy jakiejś takiej bardzo wymagającej. Więc mówię, on będzie dobry tylko dla jakiejś bardzo młodej dziewczyny, której wiele nie potrzeba, nie ma żadnych problemów z cerą i nałoży tak naprawdę jakikolwiek podstawowy kremik, który dobrze się wchłania i nie ma skłonności do zapychania, do przesuszenia, do podrażnienia, do rozwalenia warstwy hydrolipidowej. To tak, dla każdej innej pani to będzie niedobre, bo Do cery tłustej i mieszanej i trądzikowej to już mówiłam, że może podrażniać i zapychać, a do skóry suchej, no to wiecie, trzeba położyć jakieś serum. A zresztą skóry tłuste i młode też często stosują serum. A to stosują retinol, a to stosują serum na niedoskonałości, więc, a to witaminę C, więc no on mi się gryzie z każdym serum. Pod takim względem, że się roluje po prostu. Nawet jak dam go bardzo mało, to on się roluje. Pod serum, znaczy pod serum, na serum Ziaja naturalnie pielęgnujemy, które współgrało z moim kremem tym Lirene różanym. Rolował się. Tamten krem nie, a ten tak. Teraz używam toniko esencji hialuronowej z Uzdrowiska. Roluje się. Ta esencja, zwłaszcza w umiarkowanej dawce, nie roluje mi się pod żadnym innym kremem. A pod tym straszliwie mi się roluje. Wszystko mi się pod nim roluje. A on sam w sobie tak, żeby dawać go na skórę bez żadnego serum pod spodem, no to zwłaszcza na zimę, to to jest za mało, to jest za mała okluzja, to jest za lekka formuła, ale też składniki są zbyt ubogie. Nie wystarczałoby takie, wiecie, jakbym przez miesiąc czasu na skórę po umyciu spryskiwają tylko tonikiem, no bo tak, tonik to on znosi, tonik z Lirene czy tonik ten makowy w mgiełce i od razu ten krem to jeszcze jest ok. Ale gdybym przez miesiąc stosowała taką pielęgnację, to moja skóra by była sucha na wiór. Także nie, nie, nie. Ja go jakoś zużyję, ale wiecie, jak ja go zużywam? Ja go parę razy stosowałam na dzień właśnie, ale widziałam te rolowanie i ono było strasznie wkurzające. A później zaczęłam go używać na noc, czyli dawałam normalnie tonik, toniko esencję z uzdrowiska, czy tam serum i ten krem na noc, bo sobie myślę, dobra, na noc to tam zroluje się, to się zroluje. Na dzień absolutnie, bo to jest zbyt wkurzające. Raz spróbowałam, mówię, dobra, to spróbuję tylko tonik i ten krem. No i było ok. Wyglądał ładnie, ładnie się wkomponował, nic się nie rolowało. No ale to jest za mało dla mojej skóry, ja potrzebuję czegoś więcej, więc... Aha, i chyba drugi raz jeszcze też właśnie z tonikiem Lirene próbowałam go użyć. Tak, to samo. Czy nawet użyłam dwóch toników naraz i tego. Z tonikami się nie gryzie, z każdym serum o jakiejkolwiek konsystencji, czy to wodne, czy olejowe, czy toniko esencja, z każdym się gryzie, więc no nie. Więc ja go zużyję, bo już prawie go nie ma. Zapach jest przepiękny, zapach jest ojej, obłędny, naprawdę. Zresztą bardzo dużo rzeczy z tego kalendarza ma bardzo dobry zapach. Skład i zapach. I ten też, ale mówię, ja go zużyję na noc, ja go więcej nie kupię.
Bo po prostu on jest, no nawet jakby był w jakiejś wersji, wiecie, Alverde by sprzedawało ten krem w wersji nieświątecznej, tylko taką normalną wersję, nie kupię go już więcej, zużyję na noc, na te wszystkie sera i tyle, żeby domknąć tylko i tyle. Natomiast z kolei ten krem, co najlepsze, na noc, Nacht krem, nie zawiera alkoholu, nie zawiera oleju kokosowego, ma krótszy, ale też bogaty w oleje skład. Mimo to też ma lekką konsystencję, może nie tak lejącą, jak tak wiecie, rozprowadzicie, to nie tak lejącą, bo ten to się trochę wręcz przelewa przez palce, jest aż tak rzadki. Ten nie ma tak lekkiej konsystencji, wiecie, jak na palcach rozprowadzicie, ale na skórze twarzy, przy mojej suchej skórze, ma konsystencję taką, o, naprawdę wchłania się i to szybciutko się wchłania i nie zostawia tłustej warstwy. Uwierzcie mi, wiem co mówię, bo nawet na mojej skórze niektóre kremy potrafią zostawać tłustą warstwą. Ma dosyć lekką konsystencję, nie zawiera, mówię, oleju kokosowego i nie zawiera alkoholu, więc mniejsza szansa, że Wam podrażni skórę. Robi lepszą okluzję. Z zapychaniem, no to wiecie, tak na dwoje babka wróżyła, bo jednak on też ma tam kilka takich rzeczy, które mogłyby zapchać. Bardzo prosty, krótki skład i ten mi się lepiej sprawdza na dzień i ten mi się nie roluje na serum żadnym. <laughs> Także tego używam na dzień, no na zmianę z tym moim kremem Lirene różanym, który też Wam polecam. I tamten jest jeszcze lepszy tak naprawdę, ale ten też jest fajny na dzień. No a ten niestety przez rolowanie i przez ubogi skład tylko na noc. I to już by był koniec mojego narzekania. Także dzięki serdecznie za Wasze subskrypcje, dzięki za to, że jesteście, dzięki, że dzielicie się wszystkim. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Żegnam się z Wami. Cześć, pa, pa. Hej!